Drogi gminnej w miejscowości Zakrzewo, gdzie wartość zadania opiewała na kwotę czterysta pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych, z czego środki europejskie to jest dwieście trzydzieści pięć tysięcy złotych, a wkład własny dwieście dziewiętnaście tysięcy złotych. Przebudowa drogi gminnej od drogi powiatowej do miejscowości Czachy. Tutaj z dotacji z budżetu państwa skorzystaliśmy. Wartość dofinansowania, yy, wartość inwestycji to czterysta czterdzieści trzy tysiące złotych. Dofinansowanie z budżetu państwa dwieście szesnaście tysięcy trzysta czterdzieści cztery złote. E, środki własne dwieście dwadzieścia siedem tysięcy złotych. E, również zrealizowana została inwestycja z dofinansowania ze środków zewnętrznych, z budżetu państwa, przebudowa drogi gminnej Boraski Awissa Święcielin, wartość zadania pięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych, z czego dotacja z budżetu państwa dwieście osiemdziesiąt, około dwieście osiemdziesiąt osiem tysięcy złotych. Zrealizowaliśmy zadanie związane z instalacją kolektorów słonecznych z dofinansowania ze środków zewnętrznych z Unii Europejskiej. Wartość zadania to jest milion pięćset siedemnaście tysięcy złotych, z czego środki europejskie to jest milion dwieście, około milion dwieście trzydzieści tysięcy złotych. Wkład własny dwieście osiemdziesiąt siedem tysięcy pozyskany od mieszkańców, to wkład y, strony mieszkańców. Y, Również zostane, zostały wykonane inwestycje w oświacie. Mam na myśli tutaj szkołę podstawową w Radziłowie, gdzie została wykonana poprawa infrastruktury edukacji przedszkolnej. Wartość zadania siedemdziesiąt pięć tysięcy trzysta czterdzieści sześć złotych. Dofinansowanie ze środków europejskich w wysokości sześćdziesięciu czterech tysięcy złotych. Wraz część, niektóre zadania są wykonywane z dofinansowania zewnętrznego, ale również z dofinansowania ze środków z Funduszu Sołeckiego. Takim przykładem jest realizacja zadania y, budowy strefy aktywności w miejscowości Klimaszewnica, gdzie wartość zadania to była kwota pięćdziesiąt tysięcy sto dwadzieścia dziewięć złotych. Dotacja z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej, gmina złożyła wniosek i uzyskała wsparcie. Jest to kwota około trzydziestu pięciu tysięcy złotych. piętnaście tysięcy był to wkład własny. Część środków, już nie pamiętam w jakim układzie procentowym, ale były to środki z Funduszu Sołeckiego, miejscowości, jak również z budżetu gminy. W ubiegłym roku, yy, zgodnie z uchwałą, która została podjęta wcześniej przez Radę Gminy, zostały wyodrębnione środki w budżecie gminy w wysokości czterystu trzydziestu dziewięciu tysięcy złotych na, tak, na Fundusz Sołecki. Zrealizowano wydatki na łączną kwotę trzysta dziewięćdziesiąt trzy tysiące złotych. W ramach tych środków zostały wykonane i dokumentacje projektowe, remont, dokumentacje projektowe dróg, świetlic. Część środków Znaczna część środków jest skierowana na poprawę przejezdności dróg do pól i łąk, część na wykonanie parkingów. Jeśli chodzi o liczbę mieszkańców na terenie gminy Radziłów, to w okresie od początku do końca dwa tysiące osiemnastego roku liczba mieszkanek i mieszkańców zmniejszyła się o czterdzieści osiem osób. Przez co na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku wyniosła ona cztery tysiące dziewięćset trzydzieści sześć osób. W tym no więcej jest mężczyzn, bo kobiet jest dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt pięć, mężczyzn dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt jeden. W dwa tysiące osiemnastym roku narodziło się w gminie czterdzieści trzy osoby, w tym dwadzieścia cztery dziewczynki i dziewiętnastu chłopców. No to tutaj przewaga.
Poprawiać.
Zmarło dwanaście osób.
trzydzieści osiem było, trzydzieści osiem kobiet.
Jeśli chodzi o dziedziny związane z pomocą społeczną, beneficjentami środowiskowej pomocy społecznej w dwa tysiące osiemnastym roku było czterysta sześćdziesiąt jeden osób, w tym dwieście siedemdziesiąt trzy osoby to są osoby do osiemnastego roku życia oraz sto czterdzieści siedem osób w wieku produkcyjnym i czterdzieści jeden w wieku poprodukcyjnym. Na dzień trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku trzysta dziewięćdziesiąt osiem rodzin otrzymywało zasiłki rodzinne na dzieci, a na trzydziesty pierwszy grudzień dwa tysiące osiemnastego rok trzysta trzydzieści cztery rodziny. Jednostki, jednostki organizacyjne gminy. W gminie Radziłów funkcjonują następujące jednostki budżetowe: Zakład Komunalny w Radziłowie, Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Radziłowie, Szkoła Podstawowa w Radziłowie i Szkoła Podstawowa w Słuczu. W planach finansowych na rok dwa tysiące osiemnasty tych jednostek przewidziano wydatki na poziomie dwa miliony pięćset siedemdziesiąt trzy tysiące złotych. Zrealizowano wydatki w wysokości dwa miliony dwieście czterdzieści pięć tysięcy złotych. Resztę możecie Państwo się dowiedzieć z raportu bardziej szczegółowo. Dziękuję.
Dziękuję, panie wójcie. Otwieram debatę odnośnie yy, stanu naszej gminy. Czy ktoś z państwa yy, chce się wypowiedzieć w tym temacie? Dziękuję, nie widzę. Zgodnie z porządkiem obrad przechodzimy do punktu pięć dwa. Jest to głosowanie nad projektem uchwały w sprawie udzielenia wójtowi wotum zaufania za dwa tysiące osiemnasty rok. Uchwała została omówiona na posiedzeniu Komisji Wspólnych Rady Gminy. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać w tej kwestii głos?
Dziękuję. Proszę o głosowanie dotyczące podjęcia uchwały w sprawie udzielenia wójtowi wotum zaufania za dwa tysiące osiemnasty rok. Dziękuję. Stwierdzam, że... Ale
To czekamy, czy czekamy, czy będzie jeszcze jedna osoba nieobecna?
poczekamy? Nie ma. Nieobecna. Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała w sprawie udzielenia wójtowi wotum zaufania za dwa tysiące osiemnasty rok została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do,
Dziękuję bardzo. Na to chwilę. Więc opowiem się na
przechodzimy do punktu szóstego porządku obrad. Jest to przyjęcie uchwał w sprawie. Uchwały zostały omówione na posiedzeniu Komisji Wspólnych Rady Gminy. Punkt sześć jeden. Zatwierdzenie sprawozdania finansowego za dwa tysiące osiemnasty rok. Proszę Pani Skarbnik, chciała, chciała Pani się za... Proponuję chwilkę poczekać, Pani Skarbnik się na pewno zaraz zjawi.
Dobrze. Na fakt, iż pani skarbnik nie ma, a, a sprawozdanie zostało omówione na posiedzeniu Komisji Wspólnych. Czy ktoś z Państwa może chciałby zabrać głos w tym temacie? Nie widzę pytań. Proszę o głosowanie dotyczące sprawozdania finansowego za dwa tysiące osiemnasty rok. Stwierdzam, że sprawozdanie zostało przyjęte jednogłośnie.
Sprawozdanie było omówione w pełni na komisji.
Tak. Przechodzimy do punktu następnego. Udzielenia wójtowi absolutorium z tytułu wykonania budżetu za